Czy oni sobie robią jaja? Uuu, już nie mogę. To jest gmeranie Anglików. Co to za gówno? Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj znowu witam w studio, ale w ogóle zobaczcie, jaką mam dżunglę. Zainspirowałam się trochę poprzednim odcinkiem. Właśnie, jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, to był pierwszy odcinek w historii M R E, kiedy nagrywałam go na kempingu, w sensie w lesie, w dziczy, w takich warunkach polowych. A teraz wracam znowu do studia, więc jeżeli... <laughs> Wracam do studia, tak, Agnieszka Grzelak. <laughs> Nie, nieważne, zapomnijcie o tym. W każdym razie napiszcie w komentarzach, czy podobał się wam ten odcinek w polu, bo jeżeli tak, to postaram się robić może inne odcinki też właśnie M R E w takich miejscach, ale mamy drugą część M R E, czyli wojskowych racji żywnościowych angielskiej armii. Ta cała racja żywnościowa jest na dwadzieścia cztery godziny, ale my ją podzieliliśmy na pół, żeby były z tego dwa odcinki, śniadanie i takie załóżmy obiado, kolacja, bo mi się z tym wszystkim nie wyrobiła w jednym odcinku. Zobaczmy, co jest w tej części. Big reveal. O, znowu coś tłustego. Oni jakoś takie mają przepuszczalne te torebki. Long grain white rice. Wow, okej. Oddzielna torebka na ryż. To jest bardzo ciekawe. Nie było czegoś takiego jeszcze, żeby był oddzielnie, wiecie, ryżyk, jakieś mięsko, może warzywka. Zawsze wszystko było wpakowane w jeden. Wrzucasz to, podgrzewasz i masz załatwione. Kolejna torebka to... O, mm, chili con carne! Chili i jest ryż oddzielnie. To jest duża porcja. To to może być na takiego dużego chłopa, albo na kogoś, kto bardzo dużo lubi jeść. Ja mam duże oczy, ja lubię jeść, ale potem zjem i mam takie już nie mogę. Kolejna sasze... E? Będę udawać, że wiem, co to jest. W sensie, to się nazywa... Będę udawać też, że umiem to przeczytać. Masala jest to drugie słowo. Masala znam. To mi się kojarzy z indyjską kuchnią, no bo jest butter chicken masala albo masala coś tam. To wygląda jak jakieś indyjskie jedzenie, ale jest chili con carne i jest ryż. I jakby jest jeszcze to do tego? Ryż i dwa obiady. Co my tu dalej? Uuu. Proszę Państwa, tego jest dużo. Pierwsza, mokry ręczniczek antybakteryjny, to już przerobiłam na poprzednim odcinku. Uuu, tego nie było wcześniej. Nazywa, nazywa się to, nazywa się to sambal Spicy Red Chili Sauce. Kocham spicy red chili sauce, uwielbiam ostre sosy, więc to będzie idealne. Dalej, drink powder with flavor. Ze smakiem, no to się cieszę, bo jakby był po prostu taki proszek z cukrem, to byłoby słabo. I tu mamy albo limonkę, albo malinę, ale się wzięło i otworzyło. Przebiło się gdzieś w transporcie, ale mam nadzieję, że nic tam się nie wsypało innego i po prostu jest to napój. Kolejna rzecz, bardzo dzi... Wow! Hot cocoa! Czekolada na gorąco! Wow! Hot chocolate flavor drink powder. Ale tego jest dużo. Lecimy dalej. Bardzo duże opakowanie gumy do żucia. To jest takie opakowanie na zasadzie rzeczywiście na cały dzień. Więc słuchajcie, biorąc pod uwagę, że jakby cała ta paczka kosztowała tylko sto piętnaście złotych, a to jest na dwadzieścia cztery godziny i macie jeszcze opakowanie gum, to to jakby się opłaca naprawdę. To jest chyba najtańszy, biorąc pod uwagę ilość rzeczy, najtańszy zestaw M R E do tej pory. Fruit Flavor Drink Powder. Te dwie rzeczy bardzo mnie zastanawiają. Jedno to jest Fruit Flavor Drink Powder, a drugie to jest Drink Powder with Flavor. Czy oni sobie robią jaja? No ale jeden to jest albo cytryna, albo grapefruit, a drugi to jest albo limonka, albo malina. Oni jakoś dziwnie opisują te produkty. Ale mamy więcej saszetek. I chyba wiem, co to będą za saszetki, bo takie były też na śniadaniu. Mamy czarną herbatę, kawa rozpuszczalna, biały cukier, beverage whitener, zabielacz do kawy bądź herbaty i uzdatniacze do wody. Są tutaj trzy tabletki do oczyszczania wody, co jest super przydatne, jak jesteście na jakimś kempingu, naprawdę na tak zwanym zadupiu, gdzie nie macie dostępu do świeżej wody i macie na przykład jakieś jeziorko albo jakąś taką rzeczkę, co to nie jesteście jej pewni, to wtedy jest dobrze uzdatnić sobie wodę takimi tabletkami. Przydatne, ale nie na dzisiaj. Uuu, jeszcze jedna rzecz. Czy to jest deser? Exotic Fruits Nougat Bar. To jest jakby taki chyba z białka, jajka, cukru i dodatków, więc to będzie chyba taki ala gumowaty baton, bardzo słodki. A więc jak widzicie, tutaj jest cały zestaw taki obiadowo-kolacyjny, można powiedzieć, więc mamy trzy bardzo duże opakowania z jedzeniem, takim typowo jedzeniem. Mamy jeden deser, do tego masz pięć napojów, to jest mega dużo. Na zasadzie ja bym się najadła tylko tymi napojami. Czy mamy gumę do żucia i takie dodatki typu cukier, zabielacz, ostry sos, więc jest to totalnie wystarczająco, żeby się najeść i napić na zapas. Czas przygotować wszystkie rzeczy. Zacznę może od napojów, bo tym razem nie mamy żadnych zimnych przekąsek, takich wiecie, appetizerów, tak jak mają jakieś orzeszki ziemne albo coś takiego. Tu przechodzimy od razu jakby do mięcha. Właśnie, jak to podgrzać? Czy to jest pierwszy zestaw, który nie miał żadnego podgrzewacza? Ja pamiętam, że miałam tylko zapałki. Po prostu dali mi zapałki bez niczego. W sensie powiedzieli, rozpal sobie ogień albo skorzystaj z kempingowego podgrzewacza, ale tutaj naprawdę nie ma nic. Więc to jest jedyny minus tej racji żywnościowej i może dlatego była też tańsza, bo naprawdę nie mam czym tego podgrzać. Będę musiała wziąć garnek, taki normalny garnek i podgrzać to sobie na kuchence. I to jest pierwszy raz, kiedy muszę to zrobić w M R E. Do tej pory wszystkie M R E były takie gotowe, że już nic nie trzeba było robić. Tutaj niestety. W poprzednim odcinku robiłam kawę i nie zrobiłam herbaty, więc e, wydaje mi się, że tym razem nie zrobię kawy, dlatego że bez sensu jest powtarzać to samo. Natomiast na pewno zrobię kakao, herbatę właśnie i zobaczę, jakie mam dwa smaki tych napojów i o co z nimi chodzi. Ale tutaj na przykład nie ma tego energetycznego, który był w poprzednim odcinku. Dopóki się woda gotuje, to zacznę sobie rozkładać jedzenie, które muszę podgrzać. Zacznę sobie może od chili con carne i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Hmm. Wygląda całkiem dobrze. Pachnie też całkiem nieźle. Na pewno ma bardzo mocno czerwony sos, więc wysypię to.
Do garnuszka. Ogólnie wygląda rzeczywiście jak takie normalne chili con carne. Nie miałam się do czego przyczepić, ale bardzo trudno się to wyjmuje. I właśnie dziwi mnie to, że jedzenie wojskowe, które ma być do zrobienia w warunkach właśnie takich polowych, typu bez ogniska, bo przecież jak rozpalasz ognisko, to widać od razu, że tu jesteś i widać, że tam są ludzie, więc ogólnie trzeba to zrobić jak najciszej, jak najmniej zrobić zamętu i jak najmniej zwracać na siebie uwagę. A oni po prostu dali takie chili con carne, które musisz wsadzić do garnka. Może da się na przykład to opakowanie wsadzić do wrzącej wody i podtrzymać, ale nic o tym nie pisali, nie ma tu żadnych instrukcji. No, to jest minus tego. Teraz zajmę się ryżem i wydaje mi się, że go wrzucę po prostu do miseczki, żeby go podgrzać w mikrofalówce. No ale normalnie bym to zrobiła znowu albo w gorącej wodzie, albo pewnie bym dodała już do gorącego chili. Chyba tak bym zrobiła, jakbym to robiła, wiecie, tak w warunkach polowych. Bardzo sypki ryż. On jest chyba pokryty jakimś olejem, żeby właśnie się nie kleił. Całkiem niezła porcja, muszę powiedzieć. I teraz ta tajemnicza masala, której nawet nie jestem w stanie wymówić. Bardzo jestem ciekawa, co to jest, ale podejrzewam, że też jest z mięsem. Okej, ma indyjskie przyprawy rzeczywiście, tylko zastanawiam się, co tam jest w środku. O, okej. Ej, a może to jest wegetariańskie, bo to wygląda, jakby to była fasola. Ej, ale jazda, rzeczywiście tak jest. To jest po prostu, głównie jest, jest czerwona fasola, jakieś inne warzywa i są indyjskie przyprawy i mango powder. Jest tutaj mango, moi drodzy. Wiecie, co mnie zastanawia? Dlaczego w brytyjskiej racji żywnościowej mamy meksykańskie chili con carne i indyjską masalę?
Zobaczymy, czas pokaże.
Czy to ma jakiś sens? Raczej nie. Większość M R E, z którymi się spotykałam, jak były z danego kraju, to zwykle miały rzeczy, które są tradycyjne tego kraju, albo przynajmniej popularne. A tu mamy chili con carne i masalę i ryż. Przy czym w Wielkiej Brytanii jedzą ziemniaki. Ale nie będę narzekać, zacznę to sobie podgrzewać i w tym czasie przerzucę się na napoje. Mam tutaj zwykłą zimną wodę i sprawdźmy pierwszy napój. I tu mamy do wyboru cytrynę albo grejpfruta, więc zobaczymy, co tu będzie. Przy czym ta jedna saszetka jest na pięćset mililitrów wody, a ja mam taką szklankę dwieście dwieście pięćdziesiąt, więc po prostu wsypię sobie mniej więcej połowę, tak żeby, wiecie, ten smak był. Uuu, poczułam zapach! I chyba będzie, znaczy jeżeli zapach jest ten sam co smak, a powinno tak być, to raczej to będzie dokładnie to, na co mam ochotę. Kolor absolutnie nie przypomina grejpfruta, chyba że to jest taki biały grejpfrut albo żółty, więc to sobie na razie zostawię. I teraz mam drugi mystery drink, ten dziwniejszy, typu drink powder with flavor. Znowu jest na pół litra wody, więc wezmę sobie drugą szklankę. Tu może być limonka albo malina. Tu chyba bym wolała, żebym miała malinę. I zobaczmy, spróbuję sobie tak też mniej więcej połowę.
Nie ma to koloru malinowego na pewno, więc obstawiam, że jednak to będzie limonka. Taki jest trochę jakby mleczny, albo gazowany, albo po prostu się coś tam rozpuszcza jeszcze. Ale ogólnie pamiętam, że całkiem niezłe były te napoje. Więc mamy tutaj grapefruit i limonkę chyba. Ale czas na czarną herbatę. I mam tutaj mega słodką szklaneczkę, którą kupiłam, jak byłam w Japonii. Jak nie widzieliście mojego haulu z rzeczami, które kupiłam, to koniecznie zobaczcie na shortsie. Czarna herbata powinna być normalną czarną herbatą. Herbatka się robi. I poczekam, aż się zaparzy i dopiero na koniec dodam do niej zabielacz i cukier, bo w Anglii się pije i z mlekiem, i z cukrem. I ostatnim napojem, który mi został, na który zwróciłam uwagę w ogóle, jakie są proporcje, bo tak patrz, ta saszetka jest duża. Ta saszetka jest na pięćset mililitrów wody. Czyli to jest dokładnie taka sama ilość, jak powinna być tych napojów, jakby załóżmy, nazwijmy to nawadniających, izotoników. I tu mamy pół litra gorącej czekolady. Czy kiedyś widziałam coś takiego? Absolutnie nie. Czy kiedyś wypiłam pół litra gorącej czekolady? Też absolutnie nie. I nawet nie wiem, jak wygląda pół litra gorącej czekolady, ale dzisiaj się przekonam. Dlatego, że mam tutaj kubek idealny dla harcerza. To jest kubek z mojego ulubionego filmu. On ma chyba sześćset mililitrów, więc zróbmy w nim wielkie kakao. Pachnie całkiem nieźle. Jak takie fajne kakałko, nie jak taka gorąca czekolada typu, wiecie, wedlowska, tylko takie kakałko. Ale tego proszku jest mega dużo. Wezmę tego gorącego tą łyżkę taką dużą, jak jest duży kubek i duża porcja czekolady. W ogóle super byłoby to zrobić z mniejszej ilości, jeszcze gorącego mleka i wtedy to byłoby takie skoncentrowane i wiecie, jeszcze takie mleczne, takie ekstra mleczne, super mleczna czekolada. Ale muszę to zrobić według instrukcji, dlatego że to jest wojskowa racja żywnościowa i tutaj nie ma gorącego mleczka. Ale powiem wam, że mimo tego, że to było tak dużo wody i to sama woda, to kolor tego kakao jest naprawdę ciemny. No ja mogłam sobie takie kakao zrobić w domu, w sensie nie wygląda na rozwodnione i jakieś takie kiepskie, więc jestem z niego na razie bardzo zadowolona. I teraz przeniosę się do herbaty, która już się tutaj zaparzyła, tylko nie wymieszała. Ale jak na Earl Greya i na czarną herbatę angielską, to jak na taką małą ilość wody, to ona jest bardzo jasna. W sensie ich herbaty zwykle są, wiecie, czarne, mocne, intensywne, a to jest takie super delikatne. Więc zostawię ją jeszcze jak najdłużej ogólnie, niech się parzy jak najdłużej. A więc mamy dwa napoje zimne, jedną gorącą herbatę i jedno gigantyczne kakao slash gorąca czekolada, plus kawa, której nie zrobię, bo już piłam wcześniej. Podgrzało mi się już jedzenie i zanim je zacznę jeść, to napiję się jednego napoju, bo mam aż cztery, więc wezmę sobie może ten pierwszy, który przygotowałam, czyli to chyba miał być właśnie grejpfrutowy. To był Fruit Flavor Drink Powder. I uwaga, zobaczmy, jak to smakuje.
Brother, uh.
Może za mało tego proszku dam? Ale jest bardzo dziwny. Po prostu taki słodki, że nie ma tej kwaśności ani gorzkości grejpfruta. W ogóle tak mi to nie smakuje. W sensie jest taki aromat, ale trochę słodkości i jakby takiej wody, czyli taki mdły, bardzo mdły. Mm. Lepiej. Dobra, lepiej, czyli dodałam za mało zdecydowanie. Teraz jest więcej kwaśności i ogólnie więcej smaku w tym wszystkim. Bym oceniła tak może na jakieś dwa na pięć. W sensie da się to wypić, jest okej, jest grejpfrutowy, wszystko fajnie, ale jest dosyć taki słaby. Dorzucę jeszcze więcej, ale przypominam, że to jest na pół litra wody, więc podejrzewam, że przy pół litra wody on na pewno nie będzie taki intensywny. Jeszcze lepiej, ale to jest trochę jak taka oranżatka w proszku wsypana do wody, tyle że nie gazowana. Na pewno się tym napijecie, nawodnicie, ale to nie jest nic super fajnego. Myślałam, że będzie lepsze. Teraz gwoździe programu, czyli dwa obiady, <laughs> tak naprawdę obiad i kolacja można powiedzieć. Więc tutaj mam chili con carne, a tu jest właśnie ten, ta dziwna masala. I wydaje mi się, że zjem po prostu trochę tego, trochę tego z ryżem i zobaczę, co jest lepsze i jak to smakuje. Przy czym nadal nie przestaje mnie zadziwiać to, że to jest brytyjska racja żywnościowa. Mamy ryż, który w ogóle po podgrzaniu okazało się, że on jest ledwo zrobiony. On był w środku twardy. Teraz po podgrzaniu spróbuję go. Mm. Teraz już jest miękki, ale trzeba było dodać wody i go jakby ugotować trochę w mikrofalówce. Ale mimo wszystko jest to bardzo taki sypki, trochę tłustawy ryż. Ja wolę już te azjatyckie takie kleiste, ale to jest kwestia preferencji, więc przerzucę sobie połowę z tego, żeby spróbować obydwu dań. Załóżmy, że to jest mniej więcej po pół. I teraz do jednego idzie masala. Patrzcie, jak ładnie to podam tam tak na połóweczce, jak na zdjęciach. I chili con carne. Ja bardzo lubię chili con carne ogólnie, ale zastanawiam się, jak może smakować takie chili z torebki. Fajnie byłoby na przykład meksykańską rację żywnościową zdobyć. Hmm, to byłoby ciekawe. Te dwie miseczki wyglądają bardzo podobnie. Może oni to zrobili na zasadzie, że opcja wegetariańska i taka mięsna i wtedy macie prawie to samo, tylko właśnie wege i mięsne. Nie wiem, ale to byłoby sprytne. Wydaje mi się, że chyba najpierw spróbuję chili con carne, bo się tego trochę mniej boję. Ryż już próbowałam, więc teraz spróbuję to całe z sosem. Więc wygląda to w ten sposób, jak normalne taki, wiecie, jak normalny obiadek. Mmm, ej, sztos to jest. Trochę może czuć, że jest, wiecie, konserwowane, że nie jest to domowe chili, ale ogólnie jest naprawdę dobre. Samo w sobie nie jest zbyt ostre, jest takie delikatnie pikantne, ale oczywiście mam ostry sos. Hmm. Ej, jestem pod wrażeniem, bo to jest naprawdę spoko, więc otworzę sobie sos i zobaczę, bo nigdy nie widziałam tego sosu. Sambal. Hmm. Pachnie bardzo kwaśno. On może być dosyć ostry, więc tak go wezmę tak trochę. Jest bardzo gęsty.
Kwaśny, trochę słony, ale nie jakoś super ostry. On nie jest taki typu wypala wam japę po jednym jakby takim wyciśnięciu, więc to jest spoko, że nie da się tak jakoś przesadzić na maksa. Więc wezmę sobie ostatnią łyżkę właśnie z ostrym sosem. Mm.
Fiu, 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 fiu.
Jakby ktoś mi to dał, to bym w życiu nie powiedziała, że to jest z puszki, z opakowania, z datą przydatności pięć lat. Czyli mogło być tak minimalnie lepsze, ale ogólnie jest bardzo dobre. Więc szczerze, ja bym dała temu pięć na pięć, bo nie mam do czego się przyczepić. Jeszcze z ostrym sosem. Przepiję to drugim napojem, który powinien mieć smak limonkowy? Limonkowy. I to jest ten dziwny, ten taki, który się nazywa Drink Powder with Flavor. No to sprawdźmy. Uuu, ten jest o wiele lepszy. Uuu. Drink Powder with Flavor ma zdecydowanie więcej flavor niż tamten. I jest tak naprawdę fajnie limonkowy. Bardzo mi ten pasuje. Temu bym dała tak cztery na pięć na pewno. Mm. Jest jaki dobry. Dobra, może nawet pięć na pięć jest idealny. Nie wiem, czy to moje proporcje, czy po prostu ten proszek jest o wiele lepszy. Ten bym piła tak na zasadzie, bym sobie dodawała do wody na co dzień. Mm, to jest przepyszne. Bardzo mi to smakuje. I teraz ta dziwna masala. W sensie nie wiem, o co tu chodzi. Wezmę sobie to na łyżkę i spróbuję. Wygląda to w ten sposób, więc całkiem nieźle. Podejrzewam, że jakby to jadł jakiś Hindus, to by pomyślał, że co to za gówno. Jest to bardzo słabe indyjskie jedzenie i w ogóle nie jest ostre, więc dodam sobie tego ostrego sosu. Szczerze, to ma tak mało smaku, że jestem pewna, że osoba, która albo się wychowała w Indiach, albo kocha indyjskie jedzenie, ogólnie jest z Indii, to powiedziała, nie będę tego jadł, albo nie będę tego jadła. Mój wybór, wolę głodować w tym wojsku, <laughs> niż jeść to coś. Bo szczerze, jakby to jest fasola z jakąś małą ilością indyjskiej przyprawy. To jest tak jakby właśnie Anglicy gmerali w czyimś jedzeniu. I to jest dokładnie to, co ja tutaj jem. To jest gmeranie Anglików w czyjejś dobrej masali. Nie, to jest nieporozumienie. Mi się wydaje, że temu bym dała takie dwa. Jak dodałam ostrego sosu, to ten ostry sos w zasadzie zabił całą resztę. Więc czuję głównie ostry sos, ale po prostu coś tu nie gra. Nie wiem, jak to jest możliwe, że z tej samej rodziny, z tego samego menu, z tej samej torebki, ale tak bardzo różne. Tobie mówimy nie. Tobie mówimy tak. Najadłabym się tym mimo wszystko, bo bym zjadła chili con carne, ale niestety połowę bym musiała komuś opchnąć. Czas na kolejne picie, bo czuję się trochę zawiedziona. Szkoda, że skończyłam masalą, a nie chili con carne, ale uratujmy to angielską bawarką. <laughs> Nie wiem, czemu u nas się mówi na to bawarka. Przecież to w Anglii wymyślili chyba, chyba wymyślili herbatę z mlekiem. I to powinna być... E, napijmy się... Ang- Dobra, pewnie <laughs> dlatego to się tak nie nazywa. Bo próbowałam powiedzieć, napijmy się Angielki, Angliczanki, Angolki, ale nie, to nie brzmi dobrze. Bawarka brzmi jakoś lepiej. Ale to może dlatego, że jestem do tego przyzwyczajona. W każdym razie, mam herbatę. Ja ogólnie bardzo lubię bawarkę.
Ale dużo osób ma na zasadzie takie, e, nie, to nie powinno istnieć, ja kocham. Ale bardzo dziwnie mi wsypywać proszek do herbaty. Do kawy jeszcze jest akceptowalne, bo jakby to jakieś tak mleko w proszku, ale do herbaty dosyć dziwne. I teraz dam tego cukru. Albo może jeszcze spróbuję bez cukru, chociaż to wiadomo, że jest profanacja, ale zobaczmy. Zdecydowanie herbata z mlekiem i bez cukru trochę nie ma sensu. Ale za to teraz jak ładnie widać grafikę Rilakumy. No dobra, i teraz. I herbata jest cienka, i zabielacz jest cienki, i coś dziwnego jest z tym cukrem. Ale to jest trochę tak, jakbym dała o wiele za dużo wody i o wiele za mało składników. A tak naprawdę jest to normalna porcja herbaty i to była normalna torebka herbaty. Tyle, że ona była bardzo słaba, ten zabielacz jest bardzo dziwny, też słaby, no i ten cukier jakby, nie wiem jak cukier może być mniej słodki, ale coś jest dziwnego w tej herbacie. O, wydaje mi się, że dam jej trzy. trzy i pół może maksymalnie, bo jest okej, ale jest po prostu trochę za słaba. Ale teraz, słuchajcie, przyszedł czas na deser. Mam tutaj dwie takie deserowe rzeczy, można powiedzieć. Ten nugat dziwny, ale to jest takie bardzo miękkie i takie na pewno będzie kleiste. Zobaczę, z czego to się składa. Tu jest napisane, że jest to Exotic Fruits Nougat, Sugar, Glucose Syrup, Candied and Des... Siku... To jest... Co? No dobra, kandyzowane owoce. Jakby nie wiem, jak to przeczytać. Honey, egg white. Jakby on, oni sobie chyba żartują. To ogólnie się składa tylko z cukru, ale w różnej formie. Wow. No dobra, okej. No ale równie dobrze to można powiedzieć o koglu moglu. Kogel moglu to jest cukier i biał, y, żółtko jajka, więc jakby to jest to samo, a tu jest białko. Uuu, ale pachnie mega owocowo. Super miękki. Taki naprawdę klejący się. A i po to mam te chusteczki, żeby potem się wytrzeć, bo już jestem ubrudzona. Ciężko mi jest w ogóle otworzyć to opakowanie. Myślałam, że ja będę w stanie wyjąć ten nugat, ale to chyba będzie na zasadzie wygryzania go po prostu ze środka. Będę to jadła tak, wiecie, z foliki. I zobaczę, jakie tu są exotic fruits. O, spróbuję najpierw zgadnąć. Hmm. Hmm. O dziwo jest bardzo owocowe. Mogę gadać, że to jest sam cukier, ale to jest naprawdę dobre. To w ogóle smakuje jak pina colada. Czyli powinien być tu ananas. Mam wrażenie, że jest tu jakaś papaja. Dobra, ananas, papaja, pomarańcza, w sensie skórka pomarańczy. Czyli jeszcze tutaj jest pomarańcza. Mm, ale bardzo się to klei. Więc uwaga, magiczna serwieta. No i bardzo dobrze, że to dali, bo rzeczywiście zjedzenie czegoś takiego bez wody albo jakiejś mokrej chusteczki graniczy z cudem. Dajcie znać koniecznie, czy podobał się Wam odcinek ten taki w, na łonie natury, bo chciałabym wiedzieć, czy jest sens w ogóle robić takie rzeczy na zewnątrz. Jakbym to oceniła? Raczej na jakieś dwa, bo mimo tego, że ma fajny aromat owocowy, to jest mega słodkie, że mogłam zjeść gryza i to by mi starczyło. Chociaż może to dobrze. W każdym razie, no tak mniej więcej koło dwóch. To, co mi jeszcze zostało, To jest ten wielki kubek kakao. Nie jest takie gorące, ale nadal jest bardzo ciepłe. I naprawdę niesamowite jest to, że ono jest mega ciemne. Czyli to jest takie, mam nadzieję, że będzie bardzo intensywne w smaku kakałko. Pachnie bardzo dobrze. Mm. Dobra, jest troszeczkę delikatniejsze niż myślałam, ale mimo wszystko nadal bardzo dobre. Więc jakbym dodała trochę mniej wody, to byłoby super, bo jest mleczne, czekoladowe i jeszcze jest słodkie, ale nie takie słodkie jak ten nugat. Absolutnie nie. Mm. Wydaje mi się, że to kakao zdecydowanie bym piła, tylko następnym razem dałam mniej wody i wydaje mi się, że mogę dać temu takie cztery i pół na pięć, bo nie jest idealne, ale jest bardzo dobre i jest go bardzo dużo. Zastanawiam się, czy w Anglii lubią kakao, dlatego je dali, bo ja jakoś się z tym nie spotkałam, ale na przykład wiem, że w Kolumbii kochają kakao i piją je na śniadanie, więc może to jest też takie trochę bardziej śniadaniowe w Anglii, albo po prostu jakiś tam deser, ale w każdym razie to akurat jest jak najbardziej na plus. Guma do żucia. Zobaczmy, czy ta guma do żucia będzie jakaś wyjątkowo fajna, może będzie miała ciekawy kolor, chociaż w armii to raczej, raczej nie. Nie, nudna biała guma. Za to jest aż sześć, więc to znaczy, że mniej więcej na jakieś trzy razy, czyli po śniadaniu, po obiedzie i po kolacji. Przepiję jeszcze super limon, limonkowym, lemo, limonkowym napojem. Mm. I uwaga, sprawdźmy to. Jak z reklamy. Ciekawe, bo chciałam powiedzieć, że no w zasadzie w gumie do żucia pewnie nie będzie nic dziwnego, ale ona smakuje mi jak pasta do zębów. Gdzie, może to jest dobrze, bo jakby odświeża i tak macie, zaczynacie nowy dzień, nowy, nowe zęby, nowa ja, ale to mi nie smakuje jak guma do żucia, właśnie tylko jak pasta do zębów. Mam wrażenie, jakbym właśnie umyła zęby i już nie mogę nic zjeść, nie mogę się niczego napić, takie mm, nie wiem, negatywnie mnie to jakoś zaskoczyło. Ta guma do żucia jakoś mnie tak zbiła z tropu, muszę przyznać. Ja mi chyba dała takie trzy, nie żułabym takiej gumy. Więc jak miałam podsumować ten zestaw, to na pewno było to dużo jedzenia, ale część była gorsza, niż bym się spodziewała, natomiast można byłoby się tym najeść i było tanie. Nie da się tylko tego podgrzać w polu, ale na pewno znajdziecie jakieś rozwiązanie. Więc jeżeli Wam się podobają te odcinki M R E, to oglądajcie resztę, bo mam całą playlistę z różnych krajów i pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty widzimy się w każdy piątek. Dzięki piękne do oglądania, do oglądania. <laughs> Dzięki piękne do oglądania, ble, ble, do zobaczenia, pa!